Siema, siema, witam w nowym odcinku z CaseHuga na moim kanale. Następnie wejdź sobie w plusik, wpiszcie sobie tutaj kodzik Grabidal osiemnaście, daję wam dwadzieścia procent do wpłaty oraz dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Metod płatności jest wiele, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki. Jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, dosłownie w minutkę. No i ciągle trwa ta promocja dwadzieścia procent do bonusu do końca stycznia, więc całkiem przyjemnie. Oprócz tego wpłacając z moim kodem minimum dziewiętnaście złotych możecie zgarnąć sobie takiego bayonetika Night za ponad tysiąc złotych, a jednak nie ponad tysiąc złotych, bo spłaty jest dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, no w każdym razie za tysiaka. Minimum dziewiętnaście złotych trzeba wpłacić, czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną. Jest to fajny dodatek, bo wpłacacie sobie na przykład, nie wiem, dwie stówki, wygrywacie jakąś kostkę i jeszcze macie szansę na tą kostkę, więc całkiem przyjemnie. Oprócz tego na stronie macie nagrody za levele, za każdy level macie kaskę i macie jeden procent cashbacku tutaj za to, co gracie, więc też całkiem przyjemnie. I macie darmowe skrzyneczki na stronie co dwadzieścia cztery godziny, każdą z tych skrzyneczek, w zależności od tego, jaki level macie, możecie otworzyć. Ja dostałem Asimowa za sto dwadzieścia sześć, więc całkiem przyjemnie. No i mamy na stronie jeszcze evencik. W evenciku macie marketplace. Marketplace możecie sobie kupić czy to skrzyneczki, czy skiny, czy nawet balans na stronie. No i mamy ranking. W rankingu kto będzie miał więcej diamencików, ten na koniec eventu za dane miejsce, które zajmie, otrzymuje skinka. Przykładowo za pierwsze miejsce Talon Knife Doppler za sześć koła, za drugie Bayonet Gamma Doppler za cztery koła. No naprawdę grube nagrody. No tutaj tak naprawdę do miejsca trzydziestego drugiego macie minimum rękawiczki albo kosę, więc naprawdę grubo. A tutaj i tak dalej macie też spoko skinki, no kurczę, naprawdę fajne skinki, naprawdę fajne skinki. No i co, no idziemy sobie zrobić batelkę. Underdog w poprzednim odcinku naprawdę okazał się szczęśliwy, e, więc dziś ja bym zrobił jakąś mega grubą bitwę, ale p-, zapożyczył się tutaj. Jak ktoś nie wie, jak działa tryb borrow, to na przykład mogę sobie dać skrzynki za pięćdziesiąt koła, mają dziesięć koła i oni mi opłacają resztę bitwy, ale dostaję tylko procent z wygranej tej bitwy. No dziś się z tym bym chciał pobawić i na pewno bym sobie dał jakieś mega drogie skrzynki, licząc na jakieś mega dobre dropy, ale na koniec, żeby oczywiście dostać tylko dwadzieścia procent powiedzmy, no nie wiem za ile zrobię bitwę. Dobra, no to ja bym sobie wleciał tak, wszystkie te skrzynki powyżej dwóch koła, dałbym sobie dwie takie, albo nie, je, dobra, dwie, dwie, mm, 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 dwie, dwie, e, tych bym sobie dał też dwie, do tego dałbym sobie jakieś troszkę tańsze, takie po tysiaczku, pyk, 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 dobra, tych bym też dał sobie dwie, tych też dwie, dałbym sobie jedną taką i na koniec jedną najdroższą, pyk. I teraz tak, tryb borrow, a czy możemy tryb borrow dwa na dwa zrobić? Możemy. Dobra, ja chcę za tą bitwę zapłacić ee, ee, e, e. Czekajcie.
Ile mamy? Okej. dwadzieścia cztery procent otrzymamy z tej bitwy. I robimy bitwę za, za pięćdziesiąt pięć koła, ale płacimy za nią tylko trzynaście. No dobra. Terroryści. I lecimy. Oczywiście większość tych skrzynek, chyba nawet wszystkie są w trybie Joker, czyli wszystkie skiny w danej skrzynce są na równym procencie. No i dobra, byleby wygrać tą bitwę, bo jak nie wygramy, no to jest mega lipa, ale no zaufaliśmy temu trybowi. Mam nadzieję, że się poszczęści. A, no poszczęści się naszym przeciwnikom. Skeleton Fate. Nie zaczynamy dobrze, ale dobra, te skrzynki są tak grube, że tu się jeszcze może wszystko wydarzyć, tym bardziej, że teraz trafiamy Karambita za siedem osiemset. Wychodzimy na prowadzenie. Szkoda, że ten Falchion Ruby przeleciał, ale tu idziemy równo, o stówkę teraz przegrywamy, już nie przegrywamy. E, druga taka skrzynka i oni ta skrzynka no mega słabo dała ogólnie. Tutaj za trzy osiemset skrzynka i daje nam Karambita, ale oni dostają Ruby właśnie Falchiona, o którym mówiłem wcześniej. Druga, teraz my dostajemy Falchiona i jeszcze dostajemy Bayoneta Dopplera. Tutaj coś da ta skrzyneczka, no nie póki co, ale jest naprawdę fajna przewaga obecnie. E, no ale tu się jeszcze może wiele wydarzyć, tym bardziej, że na końcu jest skrzynka za dziesięć koła, najdroższa na stronie. Zobaczymy, zobaczymy co to, co to, co to nam da. No, ta skrzynka nie okazała się szczęśliwa, ale ona była bez trybu Joker. Ja nie przepadam za tymi skrzynkami bez trybu Joker. Naprawdę wolę, wolę te Jokery, nawet jakąś, wiecie, tańszą skrzynkę wziąć, ale że na trybie Joker. Ej, A U G za tysiąc siedemset, spoko. Oj, tutaj podganiają nas tym Falchionem za trzy koła, bo my nic nie trafiliśmy. Okej, Deagle za kafla i koska tutaj. Wulkanik. I powiem tak, zbliżamy się do końca bitwy. Tutaj jeszcze Ursusik i teraz skrzynka za cztery koła, potem za dziesięć. Pyk. Oj, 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 podgonili nas. I ostatnia skrzynka, najważniejsza. White Lotus. White Lotus. No czemu by nie? No jasne, że z ostatniej skrzynki sobie trafił White Lotusa i, i Butterfly'a. Oj, oj, oj. No daliśmy za tą bitwę tylko dziesięć koła, bo był to tryb Borrow. Znaczy tylko dziesięć koła, no w sumie aż dziesięć koła, ale zrobiliśmy bitwę za pięćdziesiąt pięć na łeb. No nic, no. No mówi się trudno, mam nadzieję, że w jutrzejszym odcinku poszczęści się lepiej. Łapka w górę, subik z dzwonkiem, kodzik Grabidal osiemnaście, dwadzieścia procent do wpłaty i dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Ja wam dziękuję za odcineczek. Mam nadzieję, że wam lepiej tryb Borrow oddaje, że ogólnie wam lepiej oddaje niż mi, bo no ja mam w większości pecha. Mam nadzieję, że wy macie więcej szczęścia z moim kodem. Trzymajcie się.